Mhm.
Znaczy, Kayn ma już formę, to może. O i Mundo jest kurwa mi.
Kurwa, mamo!
Łaska.
Wylała się! Ja
Nie bij się.
To się nie kładzie tu i pije się.
pierdolę.
Patrz, jakie tu wszędzie jest, patrz.
Po co, no i po co to kurwa tykasz?
Tak? Po co tykam?
No po co kurwa?
Tato słyszy na dole, jest tam.
No bo rzucasz tym wszystkim.
Nie rzucam,
No i po co, i po co to dotykasz?
żebyś widział lepiej.
Gówno kurwa, ślepy wolę być.
<laughs>
Tak?
Gówno, kurwa.
Od razu.
Pierdolę.
Nie przeklinajcie za, za ścieranie.
Nie do Ameryki. Czy wziąłem bandę debili?
To ścieraj.
Tato, może byś pomógł Szymkowi tu wysprzątać w pokoju, bo chłopczysko nie ma czasu.
Wylewa tu.
Fajny grę.
Gówno kurwa.
Oddasz mi za chwilę.
Dobra, ja sobie będę radził.
I rozlała, najebała.
<laughs> Sieradzki dwa siedem.
No bo chłopie, herbatę mi wylała.
To porządek, chłopie, trzymaj, nie brudasi jeden ty, śmierdziochu.
Da się jeden.
Da się.
Tyś jest brudna.
Śmierdzioch. Gnojarz.
No bo otwierasz, zimno.
No ja.
Wie, śmierdzi tu jak...
To, to się umyj, bo żeś wlazła i śmierdzi, no.
Jezus.
Weź to.
Gdzie, gdzie ta